Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu Pit Talk, w którym przedstawimy Wam kolejną dziesiątkę kierowców, tym razem tą najlepszą dziesiątkę z miejsc od 10 do 1. Trochę dłuższa przerwa spowodowana i naszą niedyspozycją, i też różnymi świętami, które miały miejsce nie tak dawno. Ale zanim przejdziemy sobie do rankingu, to obiegła nas informacja, że Guan Yu Zhou zmienia swojego pracodawcę. Jak Ferrari zdążyło się zorientować, nie jest on zbytnio przydatnym zawodnikiem, ale chińscy sponsorzy i sam chiński zawodnik nie musiał długo czekać na pracodawcę, bo został rezerwowym kierowcą Cadillaca i trochę się temu nie dziwię, bo taka młodsza osoba przy dwóch doświadczonych kierowcach może się przydać, w przeciwieństwie gdyby dobrać trzeciego tak samo doświadczonego kierowcę.
Mi się wydaje, że ten wybór nie będzie miał praktycznie żadnego znaczenia, bo Chińczyk nie wystąpi w ani jednym wyścigu, ewentualnie gdzieś tam jakiś trening sobie pojedzie i na tym się jego prezencja w tym zespole skończy w następnym sezonie.
To prawda, więc możemy sobie przejść już do rankingu. O tych zawirowaniach silnikowych dzisiaj nie będziemy mówić, bo to jest dość głębszy temat i musielibyśmy poświęcić mu znacznie więcej czasu.
Chyba za tydzień będzie na to czas.
Chyba za tydzień będzie na to czas, zwłaszcza że też wiele kwestii nie jest wyjaśnionych, bo do tej pory sama organizacja nie wie do końca, co ma z tym zrobić. No i pamiętam, że ja na 11. miejscu miałem Nico Hülkenberga, a ty nie pamiętam, co miałeś na 11. miejscu.
Również nie pamiętam, odsyłamy was w tym momencie do poprzedniego odcinka, abyście mogli to zweryfikować, a ja pozwolę sobie płynnie przejść do miejsca numer 10, na którym znajduje się może w opinii niektórych kontrowersyjny wybór, ale Kimi Antonelli u mnie się znajduje na miejscu numer 10.
Możesz to uargumentować, bo ja mam inną postać zupełnie.
Mogę tu uargumentować. Głównie postawiłem Włocha, tak można powiedzieć, dużo niżej niż wskazywałyby na to jego punkty, bo jednak on w klasyfikacji kierowców znajduje się na miejscu numer 7, więc to są trzy różnice pozycji na niekorzyść Włocha, ale głównie patrzyłem tutaj na to, co robił tym samym samochodem George Russell, okej, bardziej doświadczony zawodnik niż Kimi Antonelli, ale jednak Włoch niejednokrotnie podczas trwania tego sezonu pokazywał, że ma jeszcze pewne braki jednak w swojej jeździe. Mówię tutaj głównie o nieznaniu limitów przy starciach z innymi kierowcami.
Okej, rozumiem tą twoją argumentację. U mnie Włoch znajduje się nieco wyżej. U mnie na 10. miejscu jest Isack Hadjar. Dałem tutaj Francuza na 10. pozycji z tego względu, że druga część sezonu mi się znacznie mniej podobała w jego wykonaniu. To jest pierwsza rzecz. Trzeba docenić to, że w tym zespole zdołał zdobyć podium. Ono było trochę szczęśliwe ze względu na awarię Lando Norrisa, A poza tym bardzo dobry był w kwalifikacjach na początku sezonu. On, pamiętam, miał bardzo długą serię z rzędu wejść do trzeciej sesji kwalifikacyjnej, ale uwzględniłem go na 10. miejscu ze względu na to, że nie utrzymał miejsca w czołowej dziesiątce na koniec sezonu i spadł na 12. lokatę, dlatego jest na takim miejscu.
Rozumiem. Przechodząc dalej do miejsca numer 9, Carlos Sainz u mnie na liście znajduje się na 9. miejscu. Okej, Hiszpan miał dwa podia, regularnie występował gdzieś tam w czołowej dziesiątce, ale dalej przegrał punktowo z Alexem Albonem, więc to nie był jakiś fantastyczny sezon. Prawda, był to jego pierwszy sezon w samochodzie Williamsa, ale tak jak mówisz, początek tego sezonu był jednak dosyć rozczarowujący w jego wykonaniu.
Ten początek. U mnie na 9. pozycji jest wcześniej wspomniany Kimi Antonelli, o którym mówiłeś. Ja dałem troszeczkę wyżej Włocha, między innymi dlatego, że miał bardzo dobrą końcówkę sezonu i mam tu na myśli w szczególności Brazylię. Też w Miami zdołał zdobyć pole position, będąc jednym z młodszych kierowców, który startował z pierwszej linii. Zresztą argumentów się zgodzę. Pokazał mniej niż George Russell w tym samym samochodzie. Wiem, że trzeba uwzględnić to, że jest dużo młodszym kierowcą, dlatego jest na 9. miejscu, a nie w tym samym miejscu co Lewis Hamilton.
Miejsce numer 8 i tutaj na mojej liście znajduje się wcześniej wspomniany przez ciebie Francuz Isack Hadjar. Bardzo dobry, solidny sezon w jego wykonaniu. Tak jak mówiłeś, gdzieś tam ta końcówka dosyć wątpliwej jakości, ale to już ja bym trochę usprawiedliwiał go jednak zmęczeniem tym intensywnym skądinąd sezonem. Zobaczymy, jak poradzi sobie w głównej ekipie Red Bulla, bo wiemy, że tam nie takie nazwiska przepadały, ale jednak na pewno najbardziej obiecujący w moim przekonaniu zawodnik z tego młodego pokolenia.
Okej, zgadzam się tutaj z tym, co powiedziałeś, też dlatego Francuz w przyszłym sezonie będzie reprezentował Red Bulla u boku Maxa Verstappena. Na mojej 8. pozycji jest Carlos Sainz, którego wymieniłeś trochę niżej, w szczególności za tą końcówkę sezonu. Myślę, że gdyby nie ta druga część, gdzie zaprezentował się naprawdę świetnie, te dwa podia zdobyte w Katarze i w Baku, spowodowały, że Carlos nie jest w drugiej dziesiątce tych kierowców, tylko właśnie na 8. miejscu, gdzie sprawował się świetnie. Na przykład to podium w Katarze było sensacyjne w jego wykonaniu i na pewno nie spodziewalibyśmy się Hiszpana na tym miejscu. A na 7. miejscu, że tak już cię trochę wyprzedzę, postawiłem na Alexa Albona.
No to tutaj się dogadamy.
Dlatego, że zdobył więcej punktów, był bardziej przewidywalnym kierowcą. Ta forma była równa, czegoś zabrakło w końcówce. Ta druga część sezonu zaczęła się znacznie załamywać dla tajskiego kierowcy, bo
3 razy piąte miejsce w ogóle w jego wykonaniu w bolidzie Williamsa, to też jest warte podkreślenia. Okej, w tym sezonie były gorsze ekipy, tak, patrzmy Alpine, ale to nie oznacza, że ten samochód był jakiś wspaniały i
ale był znacznie lepszy niż w poprzednich latach.
no dlatego Alex Albon zdobył 73 punkty, a nie 13 punktów.
Tak.
Ale kwalifikacje bardzo równe w jego wykonaniu, rzadko odpadał w Q1. Druga, może nie druga część, tylko ostatnia 1/4 sezonu, bardziej tak bym to powiedział. Tam już pojawiły się te pewne problemy, pewne mankamenty w jego jeździe, że tam naprawdę Carlos Sainz, jego teammate, wyglądał zdecydowanie lepiej wtedy od niego, no ale to już było za późno, żeby coś w tym rankingu można było jeszcze namieszać. Też Williams jak na siebie skończył wysoko w klasyfikacji zespołów, więc tutaj naprawdę udany sezon dla nich i jeśli tą transformację przetrwają bez większych niespodzianek, to w następnym sezonie, jeśli obaj panowie dalej będą się dogadywać w taki sposób na torze, może być tylko lepiej.
Dokładnie, zgodzę się z tym, co powiedziałeś. Też ta transformacja będzie łatwiejsza, jeżeli te przewidywania Mercedesa się naprawdę sprawdzą, bo to właśnie z tych jednostek korzysta Williams. Przejdę sobie do pozycji szóstej. Mi się wydaje, że będą bardzo dużo, będzie trochę zwolenników tej decyzji i trochę osób, które mnie za nią skrytykują, i jest to Fernando Alonso. Uważam, że tak, że wyciągnął z tego samochodu maksimum, w szczególności w końcówce sezonu, gdzie pokazywał się z naprawdę bardzo dobrej strony.
Tutaj również się dogadamy.
Trzeba pamiętać, że Aston bardzo szybko zrezygnował z dalszego rozwoju samochodu, no bo było widać, że jest źle. Na początku Hiszpan miał dużo pecha
Przepraszam, wejdę ci w słowo. Pierwsze punkty w ogóle Fernando Alonso jest Hiszpania, 1 czerwiec.
w Hiszpanii.
To pokazuje, jak ten początek w ogóle został przespany przez ekipę Astona Martina.
1 czerwiec. Tak, w dalszych wyścigach prezentował się znakomicie, zwłaszcza w kwalifikacjach robił furorę, tam czwarte miejsce czasami udało mu się zdobyć. I najstarszy tutaj kierowca na gridzie. Liczę na to, że w przyszłym sezonie, jeżeli Adrian Newey wraz z Hondą ugotują bardzo dobry samochód, to może po 13 latach zobaczymy Hiszpana na pierwszym stopniu podium.
Też umówmy się, był potencjał na dużo, dużo więcej w jego wykonaniu. Głównie patrzę właśnie na ten przespany początek, na te problemy z bolidem, też 5 DNF-ów w całym sezonie. To dużo mówi o tym, jak ten samochód, jak ta jednostka była awaryjna. Okej, część z nich to nie były po prostu awarie, tylko Fernando skończył gdzieś tam w ścianie po...
Albo wycofywali go w ogóle, też były takie sytuacje, a mimo to udało mu się ukończyć sezon w czołowej dziesiątce, wyprzedzając tak chwalonego Isaacka Hadjara czy Nico Hülkenberga.
Tak. Raz piąte miejsce w jego wykonaniu, wyżej nie był w stanie wskoczyć, no ale to tak jak już mówiliśmy, ograniczenia techniczne bardziej niż sam styl jego jazdy. Też Hiszpan wielokrotnie dawał upust swoim emocjom co do tego samochodu przez radio, kłótnie z zespołem, narzekanie na samochód, nawet gdzieś tam jakieś przepychanki słowne na radiu się zdarzały.
W Singapurze. Tak, z tego znany jest w sumie Fernando Alonso, że nieważne z jakim inżynierem ma do czynienia, to te sprzeczki czasami się zdarzają, ale one nie są bezpodstawne, bo przypominanie co kółko, jak miało miejsce to właśnie w Singapurze, ile zostało okrążeń do końca, to frustruje kierowcę. Można to powiedzieć co jakiś czas, ale nie co jedno okrążenie. Ja przejdę do piątego miejsca, myślę, że tu już nie będziemy zgodni. Ja postawiłem na Oscara Piastriego.
No to nie będziemy.
Australijczyk, który przez pierwszą połowę sezonu do Grand Prix Holandii jechał perfekcyjny sezon. Nie można było mu niczego odmówić. Walczył tym McLarenem jak się dało, a po Grand Prix Włoch coś ewidentnie zgasło i Australijczyk obudził się, tylko nie w porę, bo obudził się dopiero w Katarze i w Abu Dhabi, gdzie jechał naprawdę świetnie, ale ten błąd w Baku na przykład, to jest dla mnie coś niesamowitego, jak można w taki sposób, tak głupi sposób stracić punkty, bo wyścig w Baku jest długi i o tym zawsze trzeba pamiętać i nie można pchać się od razu, bo można wiele stracić i tak zrobił Oscar Piastri, który przegrał rywalizację z Maxem Verstappenem ostatecznie o 11 punktów, mając nad nim przewagę 102 punktów, dlatego jest na piątym miejscu.
U mnie na piątym miejscu znajduje się Charles Leclerc. Może to być dla niektórych szokujące, bo dużo jest takich opinii, że w zasadzie to nie jest wina Monakijczyka, tylko jego zespołu i tego, jaki bolid miał do dyspozycji, ale kiedy ja patrzę na wyniki rok do roku i widzę, że 2025 to jest 6 podiów w jego wykonaniu, porównując to do lat ubiegłych, wygląda po prostu blado, gdzie to Ferrari nigdy nie było jakimś potentatem technicznym.
Poza rok temu ten już dwa w sumie.
Trzeba się uczciwie umówić. Była dyskwalifikacja w Chinach, było 14 miejsce, było 13 miejsce. Gryzie mi się trochę wizerunek, jaki kreuje się Charlesowi Leclercowi w mediach społecznościowych jako potencjalnego kandydata na mistrza z jego wynikami po prostu.
No ja się z tobą nie zgodzę. U mnie Monakijczyk zajmuje pozycję wyżej, czyli czwartą, bo uważam, że w taki sposób, jaki odstawił Lewisa Hamiltona w klasyfikacji kierowców,
No to nie było trudne zadanie.
no jak się okazało, nie, ale przed sezonem chyba nie spodziewaliśmy się, że tak duża różnica może być pomiędzy nimi. Monakijczyk zdołał zdobyć niesamowite pole position na Węgrzech, przez oczywiście awarię i błąd zespołu nie mógł nawet powalczyć o podium, nie mówiąc już o zwycięstwie. Świetna jazda w Meksyku, świetna jazda w Abu Dhabi na koniec, gdzie do samego końca próbował coś dla siebie wywalczyć. Byłoby zwycięstwo w Monako, a tam zabrakło naprawdę niewiele.
bo Lando Norris okazał się wówczas lepszy w kwalifikacjach, dlatego Monakijczyka postawiłem wyżej, bo uważam, że on był w stanie wycisnąć z samochodu znacznie więcej niż siedmiokrotny mistrz świata.
Na moim czwartym miejscu znajduje się Oscar Piastri, tak zamieniliśmy obu panów miejscami. W zasadzie większość tematu już wyczerpałeś, tak? Ten punkt przełomowy sezonu to na pewno będzie Baku i ten incydent w wykonaniu Australijczyka. Później jeszcze ta niefortunna dyskwalifikacja w Las Vegas, gdzie gdyby wyścig zakończył się tak, jak powinien się zakończyć, w sensie takim, że gdyby wszystko z samochodem było w porządku, to myślę, że Oscar Piastri jednak byłby...
Minimalnie przed Maxem Verstappenem wtedy.
Nie chodzi nawet, że byłby przed Maxem Verstappenem, tylko że byłby w stanie powalczyć o zwycięstwo o Mistrzostwo Świata. Uważam, że gdyby te punkty za Las Vegas zostały mu dopisane, to mówilibyśmy o mistrzu Oscarze Piastrim, a nie Lando Norrisie. Może jest to kontrowersyjna opinia, może nie, ale też patrząc, zdecydował to, że jest przed Leclerciem, zdecydowało o tym sam początek sezonu znakomity, oprócz Australii, tak, bo tam 9. miejsce w ogóle tragedia, ale później mamy Chiny.
Ale to był szalony wyścig.
Wygrany sprint, wygrany wyścig, drugie.
Drugi sprincie. Oczywiście trzeba przypominać, że Lewis Hamilton wygrał sprint.
Tak. Później jest Japonia trzeci, Bahrain pierwszy, Arabia Saudyjska pierwszy, Miami pierwszy, Emilia-Romagna trzeci, Monako trzeci, Hiszpania pierwszy. Praktycznie Australijczyk nie schodził z podium do pewnego momentu.
Tak, no do połowa sezonu była kapitalna, później coś ewidentnie się zacięło i już tych punktów nie mógł zdobywać prawie wcale. A podiów to mieliśmy jak na lekarstwo przez dłuższy czas, dopiero w końcówce sezonu te dwa drugie miejsca w Katarze i w Abu Zabi. Moim trzecim kierowcą, i uważam, że nie spodziewałbym się takiego performance'u ze strony George'a Russella i jest to właśnie George Russell na trzecim miejscu, który jako jedyny spoza tej czołowej trójki wygrał wyścig, a wygrał konkretnie dwa.
Zgodzimy się tutaj. To ja może od razu płynnie z Lando Norrisem tutaj zestawię, bo ja miałem bardzo duży dylemat przez pewien czas, czy George'a Russella nie dać w ogóle na miejsce numer 2, bo to, co pokazał w tym sezonie, to było coś fenomenalnego. Ja nie pamiętam tak jeżdżącego George'a Russella, pewny, kwalifikacje bardzo dobre, co też nie było regułą w poprzednich sezonach. Pokazał, że jest gotowy być tym kierowcą numer 1 w Mercedesie, nie tylko z nazwy, ale również z tego, w jaki sposób się prezentuje. To, że skończył ostatecznie za Lando Norrisem, co o tym zdecydowało u mnie? Ostatni weekend i jazda Lando Norrisa, bo do tego momentu obu panów uważałem za W miarę równy poziom, ale jednak Lando Norris w ostatnim wyścigu, tym kluczowym dla przebiegu całego sezonu, pokazał, że nie pęka, że ma psychikę ze stali i kapitalną jazdę również zaprezentował, wyprzedzając po dwóch kierowców jednym manewrem.
Dokładnie. George Russell przede wszystkim zaskoczył mnie w Singapurze fenomenalnymi kwalifikacjami, gdzie wszyscy myśleli, że wygra Max Verstappen. I to też jest takie, co by było gdyby, tak można sobie gdybać w tym momencie, bo Mercedes dość niespodziewanie wypalił w miejscu, w którym nie powinien, bo to jest akurat tor, który zawsze sprawiał problemy każdemu, a Mercedesowi, który bardzo źle reaguje na wszelakie ciepło, <laughs> tym bardziej. Ale George Russell przede wszystkim przez cały sezon nie wdawał się w żadne problemy z innymi kierowcami, nie było żadnych kontaktów, stąd też były memy, że do nothing, P3, P2, P5 i to były zawsze bardzo wysokie miejsca.
Uwaga, George Russell ukończył wszystkie wyścigi w tym sezonie. Wszystkie.
Z czego tylko jeden nie był w punktach.
Z czego tylko jeden nie był w punktach.
I to było Monaco. A to dlatego, że też tam kwalifikacje i tam było dość A, pamiętam, to było to wyprzedzanie wprost na szykanie po tunelu, za którą dostał olbrzymią karę, bo nie mógł już wytrzymać za Alexem Albonem.
Tak. Pokazał równy poziom przez cały sezon i gdyby tylko Mercedes nie przegrzewały mu się hamulce, działała zawsze skrzynia biegów, czy tempo byłoby odrobinę lepsze, to George Russell mógłby powalczyć o coś więcej w tym sezonie.
Dokładnie. Przejdziemy sobie do mojej drugiej pozycji, czyli tutaj też się zgadzamy już do samego końca. Jest to Lando Norris. Jest na drugim miejscu ze względu na początek sezonu, w którym dość mocno przygasł w porównaniu do Oscara Piastriego. I można powiedzieć, że po Holandii, a właściwie po Baku, w którym też spodziewaliśmy się schyłku jego formy, bo on też ten wyścig popsuł, no odkryliśmy zupełnie innego zawodnika, który bardzo dobrze utrzymał to napięcie.
Tak, ja już swoje zdanie o Lando Norrisie wyraziłem. Tutaj jeszcze króciutko odniosę się do wszystkich głosów, nie powiem, że krytyków, bo to byłaby dla nich zbyt duża pochwała, hejterów Lando Norrisa, mówiących, że nie zasłużył na Mistrzostwo Świata. Jeżeli ktoś zostaje mistrzem świata, to na to zasługuje, ale oczywiście nie zawsze najlepszy kierowca w stawce zostaje mistrzem świata, bo moim zdaniem najlepszym kierowcą był Max Verstappen.
Dokładnie, Holender udowodnił w tym sezonie, dlaczego to on ma 4 mistrzowskie tytuły i dlaczego jest porównywany do takich legend jak Lewis Hamilton, Michael Schumacher czy Ayrton Senna, bo Holender, gdy dostał narzędzia po Holandii, no, a w sumie już w Grand Prix Holandii te narzędzia były, to robił rzeczy niesamowite, przez co miał najwięcej pole position w tym sezonie 8, najwięcej zwycięstw i najwięcej okrążeń był na prowadzeniu. I zadecydowały niuanse. To też nie można powiedzieć, że nie dostał daru od losu, bo uważam, że Baku czy dyskwalifikacja McLarenów to był ogromny dar który ułatwił mu tą pogoń, ale on dał od siebie 200%, żeby to w ogóle było możliwe i niektóre wyścigi czy kwalifikacje to wręcz przecieraliśmy ze zdumienia, na przykład Meksyk i jego stint na miękkiej mieszance, który prawie pozwolił mu zdobyć drugą pozycję, co wtedy popsuli nam sędziowie to widowisko. A ostatnie 6 wyścigów, no coś niesamowitego po prostu w jego wykonaniu.
Niesamowite rzeczy robił Max Verstappen i teraz pewnie jego fani zastanawiają się, co by się stało, gdyby nie pewien młody Włoch na Red Bull Ringu. Nie można tak tego...
No gdyby nie sędziowie w Meksyku. Dużo było takich sytuacji, ale też można mówić,
Tak, ale to tak samo można mówić w kontekście Lando Norrisa.
że mogli mnie nie zdyskwalifikować, mogliśmy w Baku nie wjeżdżać w barierki, więc tego było sporo.
Ale w każdym razie Max Verstappen pokazał, że dużo rzeczy w Formule 1 się zmienia, ale to, że on jest dalej kapitalny, to się nie zmienia i na pewno jeśli tylko Red Bull odpowiednio, a już mamy takie głosy, że raczej będzie odpowiednio przygotowany do następnego sezonu, to Max Verstappen dalej będzie mocny.
Jest Ta rewolucja w Red Bullu póki co zapowiada się bardzo dobrze, co jesteśmy bardzo zdziwieni, bo
No rzadko takie rzeczy wychodzą od razu w pierwszym sezonie, a tutaj tak.
zwłaszcza, że mamy Forda jako dostawcę silnika, który jest dość wątpliwy.
A jest pewne znane polskie przysłowie z Fordem, którego tutaj nie będę może przytaczał.
Tak, jest takie przysłowie. Jeżeli Max Verstappen ma narzędzia, to on potrafi z nich korzystać. Śmieszy mnie ostatnia wypowiedź Sergio Pereza, który mówi, że on był szybszy na symulatorze i tylko dlatego, że ten samochód był pod Maxa, to dlatego był wolniejszy. Nie, Max Verstappen jest o jedną ligę przed każdym zawodnikiem.
A nie wiem, czy widziałeś, bo dzisiaj rano mignęła mi na Twitterze jeszcze jedna wypowiedź Sergio Pereza, że kiedy był wolniejszy od Maxa Verstappena, to był problem i kiedy był szybszy od Maxa Verstappena, to też był problem, więc on uważa, że po prostu szukano problemu, żeby wyrzucić go z drużyny.
W przyszłym sezonie może udowodnić swoją wartość, ścigając się z innym drugim kierowcą. Ja nie wiem, jak panowie się dogadają, bo obaj bardziej znani są z tego, że to oni są wingmanami dla swoich partnerów, a nie kimś głównym.
I ja myślę, że w przyszłym sezonie Cadillac będzie na tyle bezużyteczny, że oni jedyne, z kim będą się ścigać, to między sobą i wtedy no.
Albo z Alpine ewentualnie, jeżeli się nie poprawią. Dużo rzeczy dzieje się wokół kolejnego sezonu, ale o tym sobie porozmawiamy najprawdopodobniej za tydzień. A za dziś dziękujemy. Możecie w komentarzu napisać, czy zgadzacie się z naszym rankingiem. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, to możecie je napisać, kogo dalibyście wyżej, kogo dalibyście niżej. Zachęcamy Was też do polubiania naszych filmów i subskrybowania naszego kanału. A za dzisiaj już dziękujemy i do usłyszenia.
Do zobaczenia.